Dzień dobry, witam. Dzisiaj wymiana halogenu Citroen Berlingo 2010, wersja B9. Jeden został wymieniany 2 lata temu, bo był w stanie agonalnym. No i przyszła pora na wymianę drugiego, którego też stan jest taki jak widać. Przyczyna oczywista. Uszkodzona zakrętka tylnia od wymiany żarówki. Powodowało to, że dostawała się woda do niego, no i szlag go trafił. Nowy kosztuje jakieś 40 zł, oczywiście podróbka chińska. Bardzo podobna. Efekt jest kolosalny. Wykonanie zbliżone z regulacją. Żarówkę już sobie przełożyłem, bo w moim przypadku była żarówka dobra. Demontaż polega na tym, że wykręcamy śrubkę od spodu, która go trzyma przez otwór. Tu jest otwór w zderzaku. Wkładamy sobie taką przedłużkę z imbusem TX30 z Torxem i wykręcamy go. Nie było problemu, trochę była skordowana śrubka, ale się udało, bez problemu. No i co? Wypychamy go sobie od środka, on się trzyma jeszcze na takich dwóch zatrzaskach tutaj. Starym może lepiej widać. Tu są te zatrzaski, śrubka montażowa. Wypychamy, wypinamy sobie końcóweczkę. Wypchnąć go od środka bardzo łatwo jest, dostęp do niego bardzo dobry. Sięgnąć ręką tam głęboko i można spokojnie go wypchnąć, a jak nie, to po prostu kawałkiem śrubokręta albo jakiegoś drucika złapać go i wyciągnąć, wyszarpnąć. To było na tyle. Będzie ładnie. Powodzenia.